Centrum Bezpieczeństwa Zdrowotnego Johnsa Hopkinsa, amerykański think tank założony w 1998 roku, przeprowadził ponad 20 ćwiczeń symulujących pandemię i ataki bronią biologiczną. Jedną z nich była Operacja Mroczna Zima
A dark winter is looming.
z 2001 roku, której jednym z głównych założeń było zaszczepienie niechętnej temu populacji. W innej operacji, kryptonim Atlantycka Burza z 2005 roku, zajęto się logistyką masowych szczepień i wojskowej kwarantanny. Następnie w 2018 roku operacja Clyde X ćwiczyła system radykalnego przyspieszenia produkcji szczepionek. Z kolei operację Karmazynowa Zaraza wystartowano na masową skalę w styczniu 2019 roku. Zaangażowanych w nią było wiele organizacji prywatnych i publicznych w całych Stanach Zjednoczonych. Trwała ponad pół roku i zakończyła się tuż przed wybuchem pandemii. Ćwiczono obronę przed wirusem pochodzącym z Chin, atakującym układ oddechowy.
Crimson Contagion exercise.
W październiku 2019 roku to samo Centrum Bezpieczeństwa Zdrowotnego Johnsa Hopkinsa we współpracy ze Światowym Forum Ekonomicznym oraz Fundacją Billa i Melindy Gatesów zorganizowało niesławny Event 201, symulację, w której koronawirus zabił 65 milionów ludzi.
It will be a severe pandemic.
Raport kompilujący wszystkie te wydarzenia został opublikowany w listopadzie 2019 roku. Napisano w nim: wzywa się rząd Stanów Zjednoczonych do zastąpienia cyklu kryzysu i samozadowolenia, które od dawna nękają bezpieczeństwo zdrowotne. Uwaga! Doktryną ciągłego zapobiegania, ochrony i odporności. Innymi słowy, proponują zaprowadzenie reżimu sanitarnego, który obserwujemy wokół nas obecnie. Podpisany przez przedstawicieli armii, koncernów farmaceutycznych i polityków amerykańskich dokument wzywa do przyspieszonych szczepień, ale jednocześnie ostrzega, że w związku z tym coś może pójść nie tak i wzmocnić rozprzestrzenianie chorób. Po ponad roku zarazy wiemy już, że jej śmiertelność oscyluje w okolicach sezonowej grypy, która swoją drogą zanikła w tajemniczych okolicznościach. Nawet Światowa Organizacja Zdrowia przyznała, że testy PCR z 2020 roku są niewiarygodne. Teraz okazuje się, że szczepionka była gotowa, zanim zaraza w ogóle się zaczęła.
Obecnie przyjęta strategia wyraźnie oznacza niekończące się szczepienia każdego mieszkańca globu nowatorskimi preparatami, które nigdy nie przeszły standardowych procedur testujących i dopuszczono je warunkowo. Technologią tak samo kontrowersyjną jest CRISPR, za pomocą którego można z łatwością manipulować DNA i nieodwracalnie je zmodyfikować. Mówi się, że możliwości CRISPR są nieskończone.
So now we can target nearly any sequence in our own genetic code.
Jennifer Doudna, uhonorowana Nagrodą Nobla za tę technologię, próbowała przekonać do ogólnoświatowego moratorium na jakiekolwiek kliniczne zastosowanie edycji genów przy pomocy CRISPR. Jednak nikt się tym nie przejął. Nie tylko nie ma żadnych regulacji prawnych w tym zakresie, lecz praktycznie każdy może łatwo zdobyć wiedzę i za niewielkie pieniądze kupić w internecie wszystko, co potrzebne do nieodwracalnego modyfikowania genomu praktycznie każdego stworzenia na Ziemi. Szczepionka mRNA jest oparta na technologii CRISPR. Chiny niedawno użyły tej technologii do modyfikacji płodów, żeby uodpornić je na wirus HIV. W efekcie odkryto, że przy okazji skrócono długość życia. Jednak jeżeli cokolwiek pójdzie nie tak, koncerny farmaceutyczne zostały z góry zwolnione z odpowiedzialności prawnej za swoje nowatorskie preparaty. Dzięki temu mogą wprowadzić poprawki do swoich dzieł, aż w końcu natrafią na pożądany efekt. Bez dwóch zdań rozpoczęto erę modyfikowanych genetycznie ludzi. W tym samym czasie jedni ustawiają się grzecznie w kolejce po nowatorski eliksir, a inni stają się obywatelami drugiej kategorii. Paszporty szczepionkowe, certyfikaty zdrowotne i kajdany wolności
Just imagine North Korea in 20 years, when everybody has to wear a biometric bracelet which constantly monitors your blood pressure, your heart rate, your brain activity, 24 hours a day. You listen to a speech on the radio by the great leader, and they know what you actually feel. You can clap your hands and smile, but if you're angry, they know you'll be in the gulag tomorrow morning.
produkowane przez tę samą firmę, która robiła je na potrzeby więziennictwa, stają się nieodzownym elementem nowej normalności.
Od niedawna mamy jednak nową symulację od znanego think tanku nazywaną SPARS 2025-2028, a w niej następna pandemia i następna szczepionka oraz ostrzeżenie przed ruchem tzw. antyszczepionkowców. Na koniec nie zapomnijmy o scenariuszu Fundacji Rockefellera z 2010 roku pod tytułem Lockstep, w którym przedstawiono, jak w obliczu pandemii można wprowadzić autorytarne rządy i kontrolę społeczeństwa. Przygotujcie się na kolejną rundę, bo bez realnego oporu to wszystko będzie postępować.